Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever.
Najwyższy czas pokazać się światu.
Witajcie, nazywają mnie Samotny Wędrowcem, to jest już ostatni odcinek inFamous Second Son.
To co dla mnie. Nawet jeśli pozostała część jest aktywna.
Więc dobrze. Dzisiaj skończymy też serię, myślę, w tym odcinku, bo już ostateczna konfrontacja się nas czeka.
Ciężko się od was odpędzić.
I cóż, rozwalmy ich. No i dobra, wlatujemy. Musimy na sam szczyt chyba tej wieży wlecieć, okej.
No to pięknie.
Cześć, Delsin. Znalazłam cię po śladach, które zostawiasz za sobą panie. Chyba nic przeciwko.
Oh yeah.
Cieszysz się, że mnie widzisz?
Dawałem sobie radę.
Oczywiście, właśnie widziałam.
Chcesz do mnie dołączyć?
Żartujesz? Zadyma z udziałem dwójki najbliższych mi ludzi? Nie mogę tego przegapić. O, nowa dymna rozrywka!
No więc dobra. Okej, wspinajmy się.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Ci kolesie to gamonie. Dawać kogoś większego!
Okej, to jest coś większego. Co się przyda? Właśnie tego szukałam.
Co ja bym bez ciebie zrobił?
O, jest, okej. Włazimy. I coraz wyżej jesteśmy.
Fetch! Warto by wezwać wsparcie!
O.
Eugene, ty to potrafisz pozamiatać teren.
Okej, i wyżej musimy wejść.
Wyluzuj!
Ej, Delsin, chodź. Musisz to zobaczyć.
Co jest?
Nowa wyskocznia dla ciebie.
Aha, dobra. <laughs> Nawet mi powiedziała, nieźle.
To chyba najmądrzejsze posunięcie dzisiaj.
Żebyś wiedział. Okej.
Czas sięgnąć po jakąś nową sztuczkę.
Cały dach jest opancerzony.
Potraktuję go laserem!
Jesteś pewny, że się przebijesz?
Tak! Pod warunkiem, że ty i aniołek ściągniecie ze mnie dozowców!
Nie lękaj się, pani! Ochronię cię!
No nieźle, aniołku.
Jak tam, Fetch?
Nie poganiaj mnie, Delsin! Nie lubię tego! Już kończę! Okej, śmiało, Delsin. Właź do środka i bierz się za August. Eugene i ja osłaniamy cię na zewnątrz.
No i okej, musimy wbić tam i załatwić ją. Ostateczna konfrontacja.
O, fajnie, jesteś. Obserwowałam cię, Delsinie Rowe. Sprawdzałam cię, gdy zbierałeś swoje sztuczki. Imponujące.
Tak? A ja z kolei wiem wszystko o tobie. To ty sfingowałaś tamten wypadek. Wysłużyłaś się Henkiem, oczerniłaś Eugene'a i Fetch, by wyjść na bohaterkę.
Ktoś musi chronić przewodników.
Chronić?
Wyobraź sobie, że odkąd udało mi się przejąć od wojska nadzór nad przewodnikami, ani jeden przewodnik, ani jeden z nas nie zginął.
<laughs> Oczywiście, że nie. Bo wszystkich wyłapałaś i pozamykałaś.
Tak, w Curdun Cay. Chroniąc ich przed wściekłym tłumem żądnym krwi. Nie było lepszego rozwiązania, uwierz mi.
Po prostu podjęłaś decyzję za nich, tak?
W tej sytuacji to było konieczne. Widziałam, jak ludzie na ciebie patrzą. Wzbudziłeś w nich zaufanie. Akceptują cię, choć jesteś odmieńcem. Musisz wykorzystać tę popularność, to zaufanie. Przekonaj ich, że jedynym lekiem na bioterrorystyczną zarazę jest DOZ. Czy ty wiesz, że za wymordowaniem ponad połowy przewodników w rzezi sprzed 7 lat stało właśnie wojsko? Jak odzyskają władzę, to wydaje ci się, że nie wrócą do starych, sprawdzonych metod?
Nie. Nie, wpierw zdemaskuję ciebie. Potem twoje oszustwo. I zobaczymy, kto jest prawdziwym obrońcą.
To wyrok śmierci dla wszystkich przewodników. Nie pozwolę na to.
Nie dasz rady mnie powstrzymać.
No dobra, ostateczna walka.
A, spadła. O, z neonu. Albo wideo, no dobra, wideo też może być. Okej, pozłączmy się u ciebie.
Chcesz mojej mocy? Masz, co chciałeś. 7 lat temu moja jednostka ratowała ludzi przed nowym zagrożeniem. Przewodnikami. Ludźmi z nadprzyrodzonymi zdolnościami, którzy potrafili zabijać i mogli zamieniać innych w przewodników. Spotkałam bratnią duszę. Podążała za mną, kiedy ja próbowałam wrócić do oddziału. Szłyśmy przez miasto, w którym wszyscy chcieli naszej śmierci, bo stałyśmy się inne. Niechęć wobec nas rosła. Ludzie byli przerażeni obecnością przewodników. Choć byliśmy niegroźni, traktowano nas jak potwory. Gdy władza została przejęta przez wojsko, uznano nas za zagrożenie. Jako żołnierz byłam w kropce. Musiałam wybrać. Znalazłam inne wyjście. Jedyne możliwe. Gdy schwytałam przewodnika, zdobyłam zaufanie rządu. A to był dopiero początek.
Wkrótce powstało DOZ. Mieli nas za zgraję mutantów, polującą na inne mutanty. Ale było inaczej. Chciałam uratować jak najwięcej przewodników. Moi bracia mogli żyć, ale tylko za murami Curdun Cay. 7 lat ich chroniłam, 7. Nie odbiorą mi tego ani rząd, ani armia, ani ty.
Ty przez 7 lat więziłaś ich. 7 lat piekła!
Powiedz, co ty byś zrobił? Otworzył bramy? Curdun Cay Station? Uwolnił ich?
Żebyś wiedziała!
Świat się nie zmienił przez 7 lat. W zamknięciu są bezpieczni. Mogą żyć. Na wolności zginęliby w tydzień. Powiedz mi, kto jest wybawcą, a kto potworem? Tego chciałeś? Wygrałeś! Oboje mamy tę samą moc. Tylko tyle, że ja miałam 7 lat, żeby ją poznać.
Eugene! Pomóż mi! Nic nie mogę zrobić! Potrzebuję przekaźnika!
Okej, Delsin! Poszukam! Sekundka!
Kurczę, teraz praktycznie musimy unikać ataków, nie możemy nic zrobić. Bo <laughs> mocy wkonaliśmy i nie możemy... Musimy przekaźnika mieć. O właśnie, idzie przekaźnik chyba.
Delsin, tutaj!
Dzięki! Poszukaj czegoś więcej!
O, proszę bardzo. Nowa moc. Co to nam daje? No, całkiem nieźle. Na początek powinno wystarczyć.
Aj, dobra, giń. Już małe jej życie praktycznie zostało. Aj. No dobra.
Tak. Mówią, że to boli. Gdy opadł kurz, wszystko, co zostało z Augustine, to jej oczy, zamknięte w betonowej skorupie. Wściekłość, która w nich płonęła chwilę wcześniej, została zastąpiona strachem. Zniszczyliśmy fortecę, którą zbudowała, armię, którą stworzyła, jej marzenia, jej plany na przyszłość. Cały świat miał się dowiedzieć, że poniosła klęskę. Została pokonana przez gracza, ćpunkę i małomiasteczkowego rozrabiakę. Tłum cieszył się, gdy ją zabrali. Przedtem nikt nawet nie wyobrażał sobie, że przewodnicy i zwykli ludzie mogą egzystować razem. A teraz ja zostałem zwiastunem nowej ery. Przewodnicy, którzy przez lata byli zamknięci w Cairn Cay, zostaną wkrótce uwolnieni. Będą żyć, jak im się podoba, tworzyć własną przyszłość. A ja zdobyłem to, po co przyjechałem. No i miałem obietnicę do dotrzymania. Betty?
Ach, Delsin. Jesteś. Nie ma ich.
Tak.
<laughs> Zniknęły.
Coś ci obiecałem, prawda?
A co z resztą?
Dopiero przyjechałem, jeszcze nie wiem.
Uratowałeś mnie, Delsinie Rowe.
Wiesz, a komisze dbają o swoich, tak?
A gdzie Reggie?
Reggie mnie uratował.
Kocham cię, bracie. I będę tęsknił.